Samsung NaviBOT Silencio S R osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt pięć to jeden z najbardziej zaawansowanych modeli odkurzaczy automatycznych. Dzięki wbudowanej kamerce potrafi stworzyć wirtualną mapę mieszkania, co pozwala na dokładne zaplanowanie jego pracy. NaviBOT wyposażony jest w dwie boczne szczotki, które zagarniają śmieci do głównego systemu czyszczącego. Składa się on z jednej szczotki i dość dużego pojemnika na śmieci. Szczotka jest dość nietypowa, bo wyposażona jest w elementy czyszczące wykonane ze sztywnego włosa i gumowe zagarniacze, które umieszczone są na jednym wałku. To alternatywne rozwiązanie dla systemów składających się z dwóch szczotek, standardowej i dodatkowej gumowej. Ciekawym elementem systemu czyszczącego zamontowanego w odkurzaczu Samsunga jest dodatkowy grzebień, który ma za zadanie zgarniać włosy ze szczotki tak, aby nie nawijały się one na nią. Tuż za szczotkami umieszczono dodatkowy gumowy zbierak, który pomaga usuwać kurz i drobne zabrudzenia. Do odkurzacza dołączona jest stacja dokująca i pakiet akumulatorów. Na górze obudowy umieszczono czytelny wyświetlacz L E D i zestaw przycisków, za pomocą których wybieramy tryb pracy lub programuje się pracę urządzenia. Odkurzacz wyposażony jest w kamerkę, która dzięki skanowaniu sufitów pozwala stworzyć wirtualną mapę pomieszczenia. Jest to bardzo przydatna funkcja, ponieważ dzięki temu możemy zaplanować kolejność sprzątania pokoi. Samsung systematycznie objeżdża całą powierzchnię mieszkania, lecz niestety nie ma on czujnika zabrudzenia, dlatego czasami będziemy zmuszeni do uruchomienia trybu dokładnego czyszczenia danego fragmentu podłogi. Odkurzacz ten dobrze radzi sobie ze sprzątaniem sierści zwierząt. Dzięki dużym kółkom oraz prawie dwucentymetrowemu prześwitowi pod odkurzaczem nie ma on problemów z przejechaniem progów o wysokości półtora centymetra czy też z podjazdem na gruby dywan. Dzięki czujnikowi krawędziowemu nie spada on ze schodów. Ponadto posiada możliwość programowania pracy na siedem dni w tygodniu. Wszystkie te zalety sprawiają, że to dobry wybór dla wymagających użytkowników. Jest drogi, ale w tym wypadku wiemy, za co płacimy. Sporą zaletą tego modelu jest też duży pojemnik na zabrudzenia, który przy normalnym użytkowaniu powinien starczyć na kilka odkurzeń.